To uczucie zna chyba każdy gracz. Załóżmy, że odbywamy jakąś dłuższą podróż, albo potrzebujemy zabicia czasu w oczekiwaniu na spotkanie w kawiarni lub po prostu cieszymy się chwilą relaksu w swoim ogródku ciepłym letnim popołudniem. Wówczas pojawia się nieodparta chęć rozegrania kilku szybkich partyjek w swoją ulubioną grę, a kiedy świetnie się już bawimy i minie kilkadziesiąt minut, z tyłu głowy zaczynamy odczuwać nieodłączny lęk objawiający się burzącym sielankę pytaniem, ile mi jeszcze zostało baterii. Laptopy gamingowe to arena fundamentalnego konfliktu, w ramach którego nieustanna pogoń za rosnącą wydajnością reprezentowaną przez potężne procesory i karty graficzne napotyka fizyczne ograniczenia narzucane przez współczesne akumulatory. Gaming jako taki jest z pewnością jednym z najbardziej energochłonnych zadań, jakie możemy postawić przed swoim mobilnym komputerem. Dzisiejszy przewodnik będzie miał zatem na celu przedstawienie różnych sposobów i trików, aby pokazać, w jaki sposób można przejąć pełną kontrolę nad energią swojego sprzętu i uczynić z niego prawdziwego maratończyka gotowego na każdą dłuższą sesję z ulubionymi produkcjami. Platforma sprzętowa, na której oparłem swoje doświadczenia, to M S I Katana piętnaście B trzynaście V. Urządzenie do testów dostarczyli partnerzy dzisiejszego odcinka, czyli M S I oraz x-kom. Zarówno ten, jak i inne modele dostępne są w ofercie sklepu, do którego link znajdziecie w opisie. Moja maszyna może pochwalić się procesorem Intel Core i siedem trzynastej generacji, szesnastoma gigabajtami pamięci RAM, ledową matrycą rozdzielczości Full H D oraz częstotliwością odświeżania na poziomie stu czterdziestu czterech herców. Za grafikę odpowiada zaś karta Nvidia GeForce R T X czterdzieści sześćdziesiąt, a wewnątrz znajduje się jeszcze trójkomorowe ogniwo o pojemności cztery tysiące siedemset miliamperogodzin. Pamiętajcie jednak, że zarówno poszczególne modele z tej serii, jak i sprzęty, którymi dysponujecie w domach, mogą różnić się od siebie w zakresie specyfikacji wydajności, a w związku z tym dysponować różnym potencjałem czasu pracy na baterii. Pierwszym z podejmowanych kroków celem wydłużenia czasu pracy ogniwa powinno być zrozumienie, w jaki sposób ono funkcjonuje, a także unikanie wszelkich szkodliwych działań, które skutecznie ukrócają jego życie. Jednym z najbardziej uporczywych i szkodliwych mitów, które wciąż krążą w internecie, jest konieczność formatowania nowej baterii. Proces ten polega na kilkukrotnym pełnym naładowaniu, a następnie całkowitym rozładowaniu akumulatora, zaś praktyka tego typu wywodzi się jeszcze z czasów starych baterii niklowo-kadmowych. Dlaczego? Ponieważ były one obarczone tak zwanym efektem pamięci, przez co niejako traciły zdolność do osiągania całkowitej pojemności, jeżeli co jakiś czas nie doprowadzano ich do radykalnych poziomów energii. Współczesne laptopy, na przykład takie jak bohater dzisiejszego materiału, wykorzystują nowoczesne ogniwa litowo-jonowe lub litowo-polimerowe, co oznacza, że nie tylko nie potrzebują formowania po rozpoczęciu pracy, ale jest to dla nich wręcz niewskazane i destrukcyjne. Co do zasady, głębokie rozładowywanie baterii do zera jest obecnie jednym z największych wrogów jej pełnej żywotności. Każde takie zdarzenie powoduje bowiem nieodwracalne chemiczne zmiany wewnątrz akumulatora, przyspieszając zużycie oraz permanentnie zmniejszając jego potencjał. Dlatego też Pierwsze ładowanie współczesnego laptopa powinno wyglądać dokładnie tak samo jak każde kolejne, czyli bez doprowadzania go do skrajnych wartości. Skoro wiemy już, że ekstrema dla naszych baterii są szkodliwe, pojawia się pytanie, w jaki sposób rozładowywać je prawidłowo. Odpowiedź jest prosta. Należy utrzymywać poziom naładowania w tak zwanej złotej strefie, czyli w zakresie od dwudziestu do osiemdziesięciu procent. Ładowanie do setki być może nie zaszkodzi waszemu urządzeniu od razu, ale regularne tankowanie do pełna, jak i pozostawianie go w takiej formie przez dłuższy czas na zasilaczu może znacząco przyspieszyć degradację. Wbrew pozorom ogniwo podczas stałego podłączenia do zasilania wcale nie pozostaje bezczynne, zwłaszcza w sprzętach starszego typu dochodzi bowiem do drobnego samorozładowywania oraz natychmiastowego doładowywania do stu procent, co w efekcie powoduje występowanie ogromnej ilości negatywnie wpływających na jej stan mikrocykli. Jeżeli macie więc taką możliwość, warto skorzystać z odrębnego trybu ochrony lub ogranicznika, który zatrzyma zasilanie na określonym poziomie. Korzystanie z maksymalnego czasu pracy zalecam zaś praktykować wyłącznie wówczas, kiedy na dłużej znajdziemy się w sytuacji pozbawienia źródła ładowania, na przykład podczas podróży lub grania w plenerze. Na szczęście nowsze modele, takie jak testowany M S I Katana B trzynaście V, posiadają własną ochronę sprzętową, która odetnie ładowanie przy pełnym poziomie i zminimalizuje ryzyko wystąpienia szkodliwych mikrocykli. Kolejnym śmiertelnym wrogiem modułu zasilania jest traktowanie go zbyt wysokimi temperaturami. Optymalnie dla ogniw litowo-jonowych będzie to około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, natomiast każdy wzrost powyżej wskazanego progu, zwłaszcza po przekroczeniu czterdziestu pięciu stopni, drastycznie przyczyni się do utraty ich pierwotnych właściwości. Planując swoje wypady z laptopem, zwłaszcza w okresie letnim, należy też pamiętać, że szkodliwa będzie dla niego nie tylko temperatura wewnątrz komputera, ale i wystawianie go na różne źródła zewnętrzne, na przykład pozostawianie na słońcu, w nagrzanym samochodzie albo w bliskiej odległości od grzejnika. Kluczowe w zachowaniu najdłuższego czasu zabawy, a także kondycji baterii będzie zatem dbałość o odpowiednie chłodzenie swojego sprzętu, które poza oczywistym wpływem na kwestię wydajności zapewni również bezpośrednią ochronę żywotności akumulatora. Po opanowaniu teorii i podstawowych zasad można natomiast przejść do konkretnych sztuczek i narzędzi, które nam w tym pomogą. Jedną z najbardziej bagatelizowanych opcji, którą daje nam sam Windows, jest system zarządzania energią, w którym znajdziemy predefiniowane plany zasilania. Nierzadko też producenci laptopów dostarczają ze swoim sprzętem specjalne, dedykowane temu oprogramowanie, jak M S I Center, które pozwoli na dobór odpowiedniego planu wedle naszych preferencji, a następnie inteligentnie zadba o jak najbardziej efektywne wykorzystanie danego urządzenia. Na przykład jeżeli używając starszego komputera gramy w coś mniej sprzętożernego, oglądamy film albo po prostu przeglądamy internet, najlepiej włączyć tryb zrównoważony lub oszczędzania energii, ograniczając wydajność podzespołów i wydłużając czas jego działania. Testowany model w temacie tym posiada jeszcze dodatkową funkcję Discrete Graphics Mode, w ramach której system samodzielnie Przełączy się pomiędzy grafiką zintegrowaną a dedykowaną, reagując dokładnie na to, czym aktualnie się zajmujemy. Podświetlenie matrycy należy z kolei do szczególnie energochłonnych komponentów laptopa, zatem nawet dzięki niewielkiemu zmniejszeniu jasności z maksymalnego poziomu do komfortowego minimum jesteśmy w stanie uzyskać dodatkowe kilkadziesiąt minut akcji. To samo tyczy się zresztą efektownego podświetlenia R G B, które wprawdzie wygląda całkiem widowiskowo, ale diody L E D również zużywają energię, więc jeśli nie jesteśmy podłączeni do zasilania, warto je przestawić w tryb spoczynku. Polecam również zatrzymać Wi-Fi i Bluetooth, jeżeli nie korzystacie z internetu bądź akcesoriów bezprzewodowych. Moduły te, nawet gdy nie są połączone, stale skanują otoczenie w poszukiwaniu sieci i urządzeń, co generuje niepotrzebny pobór mocy. Finalnie warto również zainteresować się trybem ciemnym, szczególnie w przypadku ekranów typu O L E D, co wyłączy czarne piksele i oszczędzi odrobinę mocy. Jeżeli posiadacie sprzęt z wyświetlaczem L C D, opcją tą niestety nic nie wskóracie. Dodatkowym atutem może okazać się także zamknięcie aplikacji i usług działających w tle, zwłaszcza tych obciążających procesor, nawet jeżeli nie jesteśmy tego świadomi. Przy okazji warto odwiedzić zakładkę uruchamianie, gdzie można zapobiec włączaniu się niepotrzebnych programów startujących razem z systemem. M S I Katana piętnaście B trzynaście V jest całkiem poręczna, ważąc około dwóch kilogramów, zatem kusi do zabierania oraz dokowania jej w różnych ciekawych miejscach. Pamiętajcie jednak, że zablokowane otwory wentylacyjne, na przykład poprzez trzymanie urządzenia na kocu, pościeli lub bezpośrednio na kolanach, po pierwsze utrudni cyrkulację powietrza, zmuszając wentylatory do pracy na wyższych obrotach, a po drugie rosnąca temperatura bezpośrednio podgrzeje baterię, co, jak już wcześniej powiedziałem, niczego dobrego nie przyniesie. Najlepiej więc używać komputera przenośnego na twardych i płaskich nawierzchniach lub dedykowanych temu podkładkach chłodzących. Tyle jeśli chodzi o wskazówki ogólne. Czas na coś bardziej zaawansowanego. Zastanawialiście się może kiedyś, dlaczego laptop na baterii ma mniejszą wydajność niż na ładowarce? Jej spadek po odłączeniu od zasilacza to nie wada, a celowe działanie inżynierów. Nawet najlepszy i najpojemniejszy akumulator nie jest bowiem w stanie dostarczyć tak dużej i stabilnej mocy jak zasilacz sieciowy. Aby zapobiec więc niestabilności systemu lub uszkodzeniu mechanizmów, tudzież w ogóle umożliwić jakąkolwiek pracę mobilną, oprogramowanie układowe sprzętu automatycznie ogranicza jego osiągi, co oczywiście wiąże się z obniżeniem wydolności w grach. Wbrew pozorom, jeżeli zależy nam na długich sesjach gamingowych, ilość F P S jest niezwykle istotna. Mówiąc krótko, każda z wyświetlanych ramek musi zostać osobno obliczona przez procesor i narysowana przez kartę graficzną, zatem im więcej ich pojawia się na ekranie, tym intensywniejszą pracą muszą wykazać się wspomniane układy. Ograniczenie liczby klatek na sekundę jest w tym wypadku jedną z najskuteczniejszych metod na wydłużenie czasu gry na baterii. Ustawienie stałego limitu, na przykład czterdzieści lub sześćdziesięciu F P S pozwoli na mniejszy pobór energii, ponieważ laptop nie będzie musiał ciągle dążyć do osiągnięcia maksimum możliwości. Kiedy gra i tak działa natomiast powyżej komfortowych dla nas powiedzmy sześćdziesięciu klatek, wówczas można zrezygnować z nadwyżki na rzecz wydłużonego czasu zabawy. Podobnie jak F P S, kluczowe znaczenie dla poboru mocy mają również rozdzielczość i ustawienia graficzne. Obniżenie detali i redukcja ustawień to prosty sposób na odciążenie G P U, co bezpośrednio przełoży się na mniejszy pobór prądu. Dodatkowo sprzęty wyposażone w nowe karty graficzne, takie jak Nvidia GeForce z rodziny R T X, posiadają ciekawe opcje, które mogą nam pomóc w podtrzymywaniu kondycji ogniwa. Przykładowo skalowanie D L S S z automatu pozwoli na osiągnięcie ładnej oprawy albo utrzymywanie płynnej rozgrywki przy mniejszym obciążeniu. Ogólna filozofia projektowania współczesnych urządzeń gamingowych na zasadach Max-Q to z kolei zbiór różnych rozwiązań opartych na A I, które optymalizują każdy aspekt komputera, od pracy G P U i C P U przez chłodzenie po dodatkowe oprogramowanie dążące do osiągnięcia idealnego balansu pomiędzy wydajnością a efektywnością energetyczną. Funkcje takie jak Dynamic i Battery Boost rozdzielają bowiem w sposób inteligentny balans pomiędzy zużyciem energii, jakością obrazu i liczbą klatek na sekundę bez naszej ingerencji, dzięki czemu wspierające je sprzęty niejako samodzielnie dbają o wydłużenie czasu rozrywki. Alternatywnie, jeżeli nie musicie koniecznie uruchamiać gier lokalnie, można po prostu skorzystać z rozwiązania streamingu, co pozwoli na bezproblemowe obcowanie nawet z najnowszymi tytułami bez narażania na stres kluczowych podzespołów. Cały proces renderowania odbywa się tu bowiem na potężnych serwerach w chmurze, a na nasz komputer przesyłany jest zaledwie obraz wideo, co jawi się dla niego jako zadanie porównywalne do oglądania treści na YouTubie. Koniecznie dajcie znać, czy macie jakieś własne sprawdzone sposoby na utrzymanie kondycji ogniwa we własnych komputerach. Tymczasem to tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego. Na razie.